Siemanko, ziomeczki, gramy w Apeirofobię i ze mną jest kto? Kto Jester.
Tak, dzień dobry, A Person, AD1, jak nie nazwiecie, tak nie nazwiecie, mam wiele ników.
Możecie go po prostu A Person, to będzie.
I będziemy dzisiaj grali Apeirofobię. Jest to gra na Roblox, którą już w sumie znamy, ale no nie nagrywaliśmy i teraz trzeba wszystko od początku.
Nie,
Więc tak, TheKapiQ.
bo oczywiście ja zapomniałem włączyć nagrywania.
Bo oczywiście TheKapiQ, powinienem to powiedzieć teraz?
Tak, teraz powinienem to powiedzieć i to powiedziałem. Zapomniałem
Lajkujcie i subskrybujcie, bo jak nie, to odwiedzę was w domu. Okej, to możemy zaczynać. PA. Easy, normal, hard, może nightmare.
na normalu.
Na normalu, czyli normalnie. No już w sumie znamy to. Dobrze.
Oczywiście tylko tutaj za 13, nie wiemy, co będzie nas czekać wtedy.
Tak, ponieważ to już są nowe poziomy, które dopiero zostały dodane i nie wiemy dokładnie, co tam będzie, ale tu już znamy. Mam nadzieję, że będziemy pamiętali co i jak, może żeby nie przeciągać tego, żeby jak najwięcej ogarnąć w jednym odcinku.
Tam. I oczywiście też to na kilka odcinków to będzie.
Dokładnie,
Podzielone to na odcinki.
nie będziemy całej gry pokazywać w jednym odcinku, ponieważ byłby to może nawet dwugodzinny materiał.
To lepiej byłoby z tego zrobić live i wtedy.
Więc
Ale po co to komu męczyć się, jak dopiero podejrzę, że zrobię live za 10 dni, czyli za 10 dni, czyli w poniedziałek.
dokładnie. Mhm. Chcemy skipnąć?
Dobra.
Skipnijmy to, tu się nic nie dzieje.
Ta.
No musisz spację nacisnąć.
Książka.
Ciekawe, co to książka? Co to książka?
Okej, nie lubię tego poziomu.
O mój Boże. Znowu to. Nie dość, że ten poziom jest kurde creepy, to...
To się sam fakt tego, że tu jest ciemno, dużo daje tej części, nie? To wychodzi nam na złe. Ktoś musi odciągnąć grubego i wciągnąć go do środka tutaj.
Nie, grubego.
No, chyba wiesz, który. Stary wstał. Tego grubego.
Ja na razie się chyba muszę odnaleźć.
Poszukaj najpierw tego jakby wejścia do tej plątaniny. O nie, już go słyszę. Ja już tam idę, do tego pokoju z krzesłami. O, widzę go. O nie, popełniłem błąd. A może i nie? Może i tak. Jeszcze nie wiem. Jestem w pokoju z krzesłami i go nie ma.
Mam nadzieję.
Zapierdalam jak tylko mogę.
On jest blisko mnie.
Właśnie słyszę. Spróbuj go tam zawołać. Bo ja się właśnie przedostałem na drugą stronę. Jak znajdę tylko wyjście, to to jest koniec tego poziomu. Bo muszę stąd wyjść.
A ty tam już wszedłeś do niego?
O, jestem. Udało mi się.
Dobra, jednak się nie męczyliśmy tak długo jak ostatnio.
Nie, ostatnio to była masakra. Dobra, jesteśmy.
On jakby się zgliczował w tamtym miejscu, on po prostu...
I trzeba się szybko wydostać z wody. Wydostań się szybko z wody, bo tu można utonąć. No wiesz, spację przytrzymujesz i jesteś.
Nie chcę mojego...
Tamten idzie z tamtej strony. Chociaż w sumie możesz mieć rację, ale potem. Kurczę.
Zaraz musimy znaleźć po prostu wyjście. Bo w tym poziomie nic nie było. Pamiętam, że tu łaziłem nie wiadomo ile samemu. Nie mogłem znaleźć wyjścia. A, oni działają.
A. Dobra, to trzymaj się do następnego.
No cóż, trzymajcie się, siema.
Cześć.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life